Cześć, ja nazywam się Arkadiusz Szuba i w dzisiejszym odcinku powiem Wam, jak powstają zakwasy. Jeśli temat jest dla Ciebie interesujący, zapraszam do oglądania. Zakwasy, czyli zespół opóźnionego bólu mięśniowego, to dolegliwość, która powszechnie jest błędnie utożsamiana z gromadzeniem się w mięśniach kwasu mlekowego. Co prawda kwas mlekowy jest produktem ubocznym metabolizmu i gromadzi się w mięśniach z niedoboru tlenu, jednak to nie on jest przyczyną tego specyficznego bólu, który pojawia się następnego dnia, w niektórych przypadkach nawet po siedemdziesięciu dwóch godzinach. Kwas mlekowy zostaje wypłukany z tkanki mięśniowej przez przepływającą krew już po godzinie, maksymalnie dwóch po intensywnym treningu. Zakwasy są spowodowane mikrouszkodzeniami i możemy je odczuwać nawet przez pięć do siedmiu dni. Jest to prawidłowy proces. W tym czasie mięśnie nie tylko się regenerują, ale również wzmacniają. Jak uniknąć zakwasów? Rób rozgrzewkę przed każdym treningiem. Najlepszym sposobem na uniknięcie zakwasów jest wykonanie rozgrzewki. Podczas wstępnych ćwiczeń podnosi się temperatura ciała, a co za tym idzie również mięśni. Rozgrzane mięśnie są bardziej elastyczne i przez to mniej podatne na mikrouszkodzenia będące przyczyną bólu. Przed treningiem ogólnorozwojowym wystarczy wykonać rozgrzewkę trwającą od pięciu do dziesięciu minut. Może to być bieg w miejscu, krótka przebieżka na orbitreku, steperze albo rowerku stacjonarnym. Do tego dołącz krążenia oraz aktywację mięśni. Stopniowo zwiększaj obciążenie. Jest to szczególnie ważne w przypadku osób początkujących. Jeśli od tygodnia się nie ruszałeś, zacznij od lekkich i podstawowych ćwiczeń bez sprzętu, na przykład brzuszków, przysiadów, pompek. Przyzwyczają one mięśnie do wysiłku. Dodatkowe obciążenie włącz dopiero po dwóch, trzech tygodniach. Co pomoże na zakwasy, jeśli już zacznie boleć? Wysoka temperatura powietrza pomoże mięśniom się rozluźnić, jednak do sauny należy wejść dopiero po dwudziestu czterech godzinach od jednostki treningowej. Wykonaj proste i lekkie ćwiczenia, które pomogą rozluźnić mięśnie. Basen i bicze wodne pomogą w szybszej regeneracji mięśni. Kofeina, a więc picie kawy łagodzi objawy zakwasów. Picie dużej ilości płynów, które zawierają cukry i makroelementy. Na najbardziej bolące miejsca możemy stosować okłady z kefiru i jogurtu. Działają one przeciwbólowo i przeciwobrzękowo. Stosuj prysznic o zmiennej temperaturze. Stosuj masaż i automasaż. Już wiemy, co robić, kiedy zakwasy się pojawią, a teraz powiem Ci, czego nie robić, jeśli wystąpią u Ciebie zakwasy. Nie rozciągajmy się, zwłaszcza intensywnie. Możemy naciągnąć mięsień, doprowadzić do kontuzji lub po prostu opóźnić regenerację. Nie powtarzamy treningu tego samego na drugi dzień. Nie trenuj zbyt intensywnie. Nie pijemy alkoholu, spowalnia on regenerację mięśni. Pod każdym pozorem nie zamrażamy bolącego mięśnia. Lód niweluje ból, a co za tym idzie, nie poczujecie, jeśli coś złego stanie się z Waszym mięśniem. To tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli filmik był dla Ciebie interesujący, zostaw lajka, suba, a my widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia.